Poniedziałek, analityk przewiduje testowanie poziomu 30 tysięcy dolarów dla bitcoina, optymistyczny trend cenowy utrzymuje się. Wraz ze wzrostem ceny bitcoina zauważono zmiany w dynamice portfeli. Hack na platformie Optimism kosztował 100 Finance 7 milionów dolarów. Elon Musk potwierdza potencjał sztucznej inteligencji do zniszczenia cywilizacji. Nowa memowa kryptowaluta Digitots zostanie wprowadzona na giełdę Bitmart. Projekt Digitots łączy technologię NFT z modelem gry Play to Earn, wprowadza Tat School i platynowe żaby. Wtorek, cena bitcoina spada, analitycy przewidują kolejne spadki, BTISI traci 3% wartości, a otwarcie Wall Street nie pomaga. Kurs bitcoina może spaść o kolejne 12%, likwidacje długich pozycji wyniosły prawie 20 milionów dolarów. SEC oskarża Bittrex o niezarejestrowaną działalność, uznaje 6 tokenów za papiery wartościowe. Trzy japońskie banki wprowadzają MoneyTap oparty na Ripple, umożliwia natychmiastowe krajowe przelewy bank to bank i przelewy peer-to-peer. BNB Chain ostrzega przed 191 wysokorozwojowymi i niegodnymi zaufania DApp-ami oraz fałszywymi tokenami. Lista czerwona alarmowa zawiera ryzykowne inwestycje oparte na ocenie smart contract. Środa, Binance zmienia adresy depozytowe dla Ethereum, Tron, Binance Coin i Stellar w ramach aktualizacji infrastruktury. Użytkownicy otrzymają nowe adresy i memo, fundusze na wygasłych adresach nie zostaną utracone, ale wymagają ręcznego zaksięgowania. Twitter wprowadza notowania ceny bitcoina na swojej platformie, we współpracy z izraelską giełdą kryptowalut eToro. Opcje handlu kryptowalutami i akcjami będą dostępne bezpośrednio w aplikacji Twittera. PancakeSwap planuje obniżyć inflację swojego tokena do poziomu od 3 do 5% rocznie, z obecnego poziomu ponad 20%. Chce przejść na model stakingowy z niską inflacją i korzyściami dla długoterminowych stakerów Cake. Coinbase szykuje się do długotrwałej walki sądowej z SEC w związku z możliwymi naruszeniami prawa dotyczących papierów wartościowych. CEO Brian Armstrong krytykuje brak przejrzystości regulacyjnej w Stanach Zjednoczonych i rozważa przeniesienie siedziby firmy poza Stany Zjednoczone.
Czwartek, Australia wyprzedza Azję w liczbie zainstalowanych bankomatów Bitcoin, awansując na trzecią pozycję na świecie. Rząd planuje wprowadzenie nowych regulacji dotyczących kryptowalut. Coinbase zdobywa licencję na Bermudach i planuje uruchomienie giełdy derywatów offshore w przyszłym tygodniu, co może oznaczać początek końca działalności giełdy w USA. Austin Campbell ostrzega, że brak regulacji stablecoinów może zniechęcić emitentów do prowadzenia działalności w Stanach Zjednoczonych, zwracając uwagę na bardziej przyjazne ramy prawne w innych krajach. Analiza ceny bitcoina pokazuje, że kluczowe wsparcie na poziomie 28 tysięcy dolarów jest zagrożone, eksperci są podzieleni co do przyszłego kierunku rynku. Piątek, założyciel upadłej giełdy kryptowalut Thodex, Faruk Fatih Azer, został wydany przez Albanię do Turcji i zatrzymany przez policję pod zarzutem oszustwa i prania brudnych pieniędzy. Protokół DeFi 1 Inch wdrożył swoje usługi na platformie skalowania Ethereum Layer 2 zkSync Era, dołączając do pionierów wykorzystujących technologię zerowiedzy, ZK Proof, w celu zwiększenia przepustowości i skalowalności. Dane z Glassnode wskazują, że Lightning Network Bitcoin jest znacznie tańszą opcją niż tradycyjne sieci płatności takie jak Visa i Mastercard, oferując opłaty za transakcje 1000 razy niższe. Dane pokazują, że dodanie bitcoina do portfela inwestycyjnego Warrena Buffetta, zwanego trucizną dla szczurów, przyniosłoby potencjalny zysk na poziomie 320 tysięcy procent i sprawiłoby, że bitcoin jest użyteczny jako strategia zabezpieczająca. Weekend Solana Foundation we współpracy z Carbonara wprowadza panel monitorujący emisję dwutlenku węgla w czasie rzeczywistym na blockchainie Solana, zwiększając przejrzystość ekologiczną projektu. Badanie wykazało, że ponad 30% filmów na TikToku dotyczących inwestycji w kryptowaluty wprowadza w błąd, z influencerami publikującymi niezweryfikowane informacje i nakłaniającymi widzów do ryzykownych inwestycji. Yuga Labs wygrywa batalię sądową w sprawie Bored Ape Yacht Club, Mandela Metaverse trafia na Polkadot, Square Enix nawiązuje współpracę z Elixir Games, a na Tezos wystartowała gra NFT Cricket Stars. Bitcoin spada o 10% w ciągu tygodnia, ale analitycy apelują o spokój, twierdząc, że ruchy cenowe są logiczne i zdrowe, a kluczowy poziom wsparcia wynosi 25 tysięcy dolarów.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym tygodniu. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony krypto-alarm.pl i subskrypcji naszego kanału YouTube.